W Ewangelii Świętego Łukasza w rozdziale ósmym do Chrystusa przychodzi Jego matka, Jego bracia, nie mogą się do Niego dostać. Tak wiele ludzi otacza samego Jezusa. Kiedy o tym doniesiono samemu Chrystusowi, Chrystus, jak często to robi, wykorzystuje daną okazję, ażeby przekazać prawdę o głębszym charakterze, pokazując wokół siebie wszystkich, którzy siedzą przy Nim i którzy słuchają właśnie Jego słowa. Mówi: oto są moja matka i moi bracia, albowiem wszyscy, którzy słuchają Słowa Bożego i je wypełniają, są moją najbliższą rodziną. Oczywiście słowa te pokazują istotę relacji pomiędzy Chrystusem a każdym z nas. Poprzez Słowo Boże i wypełnianie tegoż Słowa, czyli życie Bożymi przykazaniami, życie wolą Bożą, jesteśmy wewnętrznie zjednoczeni z Trójcą Świętą. Wspominamy dzisiaj również Ojca Pio, wybitnego świętego kapucyna, stygmatyka, który w swoim życiu w skromnej miejscowości San Giovanni Rotondo spowiadał, modlił się, otrzymywał dary stygmatów, czyli pięciu ran męki Chrystusa na swoim ciele. Czytał w sumieniach i zarazem czynił wiele cudów. O co mamy się modlić do świętego Ojca Pio? Myślę, że przede wszystkim o to, o czym mówi dzisiejsza Ewangelia, ażeby być matką, braćmi i rodziną Chrystusa. Powinniśmy modlić się o poznawanie Słowa Bożego, czytanie tego Słowa i zarazem o to, ażeby nim żyć. Żyć zarówno dziesięciorgiem Bożych przykazań, jak i ośmioma Bożymi błogosławieństwami, które Chrystus wypowiada na Górze Ośmiu Błogosławieństw. Rozpoczynajmy więc nasze wewnętrzne nawrócenie, wpatrując się w Ojca Pio, nie tylko i nie tyle patrząc na te wspaniałe cuda, jakie dokonał, ale ile wycierpiał dla imienia Chrystus, Chrystusa, ile dobrego zrobił przez swoje powołanie. Czy ja słucham Słowa Bożego, czy je rozważam i czy wreszcie pragnę być świętym na wzór samego Jezusa Chrystusa, który jakkolwiek niedościgły jest w swojej świętości, niemniej nakazuje nam do tej świętości dorastać, świętości w Duchu Świętym. Święty Ojcze Pio, módl się za nami, módl się za nami o świętość.